Rolników, ponieważ mamy informację o tym, że część produkcji, która jest wytwarzana w, w Europie, zostanie zagrożona przez zniesienie barier celnych, a także obniżenie, umożliwienie producentom z, z Ameryki Południowej wejścia na nasze, na nasze rynki, co stwarza ogromne zagrożenie, szczególnie dla branż w hodowli czy, czy na przykład w cukrownictwie, gdzie po prostu nasze, nasza produkcja może stać się niekonkurencyjna. My nie możemy sobie w Europie pozwolić na to, żeby w, żebyśmy eksploatowali nasze zasoby tak ekstensywnie i nigdy nie osiągniemy tak e, niskich kosztów produkcji. A to wszystko będzie kosztem właśnie wycinki e, lasów tropikalnych, tam gdzie e, mamy państwa o niższym poziomie demokracji, gdzie nikt nie, nie powie nie, ponieważ są to państwa, które nie mają wytworzonych tak silnych mechanizmów obronnych dla rolników i dla społeczeństwa.
No obawa.